Dupa czy cycki? Nie wiem, moja gdzieś tam...
Cipka. <laughs> Delord Mocno Arquel. Delord cię wyzywa. Nie!
Ej, jak Arquel? Ja pierdolę.
Zobaczcie na tego garnucha, jak pięknie.
A! Pułapka! Widzowie, nie wiem, czy tak można mówić. Nie, no wiadomo, że można mówić, ale wiecie, o co chodzi? Jeżeli on mówi słowo garnuch, które jest okej, ale w kontekście osoby ciemnoskórej, to raczej już tutaj można się doszukać. Ja nie mówię, że ja bym się doszukiwał, ale Twitch może się doszukać pewnego powiązania i to jest dość niebezpieczne.
Hello. Mam go, mam go. O kurwa! Ty! Nie, skrytował chyba! Nie zabijesz go teraz! Nie pierdol, Krzychu, że... Nie! Ja pierdolę, ja heala miałem! On skrytował! Granat, Krzysiu! Nie! Kurwa!
Ja go nie biłem, bo chciałem ci oddać.
Ja wiem!
Dlaczego on jest ciemny?
Bo jest Afroamerykaninem.
Dlaczego on jest ciemny?
Bo jest Afroamerykaninem.
Czego on jest ciemny? No i co? A dymanie to jest seks ze zgodą czy bez zgody?
Dymanie? No dymanko to wiesz, może być ze zgodą, może być bez zgody, już zależy od...
A gwałt też może być kontrolowany, w sensie, że umawiacie się z dziewczyną, na przykład takie coś.
Nie, to wtedy chyba nie jest.
Nie wiem, czy coś takiego jest, ale wiem, że mógłbyś tak, teoretycznie.
Nie ma chyba nie ma czegoś takiego jak gwałt kontrolowany chyba.
Za zgodą,
No a to wtedy to jest seks.
ale ma inny vibe chyba, nie wiem.
Taki bardziej brutalny coś ci chodzi, tak?
No. I taki jakby, taki nastrój budujesz w pewnym sensie.
Zajebisty musi być ten nastrój, chuj.
Wiesz co, no jakby...
Nie, ja wiem, co chodzi Krzychowi. Ja znam parę dziewczyn, które mówiły, że chciały być w takich kontrolowanych warunkach.
Tak, ja też znam takie osoby właśnie.
No.
Dokładnie takie osoby. Że to jest jedna z rzeczy, które by chciały przeżyć. Taki właśnie, no ale kontrolowany, no nie wiadomo, że...
Ale nie taki, wiecie, że, jak, że na ulicy ją porywają, coś, tylko taki kontrolowany, ale wtedy to nie jest to na G, no.
Nie. Tak, nie.
Kurwa.
Co muzyka?
Tu jest Wolimber. Kurwy synu.
Nie, a nagła tak spawacza nie dam rady przesłuchać. Nie dam rady. Ja mam uczulenie na Faziego niestety.
Kim jest Fazi?
Wokalistą tego zespołu.
A coś takiego ziomka jak... Kurwa, czy jak on się nazywa? Kurwa, teraz zapomniałem.
Eee! No to kurwa wrzuca, milionar! Co ty wrzucasz?
Nie wiem, jak się tam nazywał. Ten Johnny z Kanady.
John z Kanady? Jaki?
No tam był taki Johnny z Kanady, taki kurwa wysoki. Na kampera chyba też był.
Dave z Ameryki, stary, co ty gadasz?
Nie, Johnny z Kanady.
Tak.
Tom, o, Tom. Tom. On Tom się nazywał.
Grzegorz z Florydy piszą. Taki był na pewno.
To jak on i tak teraz ich biorą? No tak, ale stary, oni są na kontraktach niewolniczych tak zwanych. Wiesz co chodzi? Oni tak jakby...
Pokaż rasizmowi czerwoną kartkę. <laughs>
Mhm. Ja powiem, jaki bomba domowa, to a propos bomby, to był taki kurwa, taki film był, Nie zadzieraj z fryzjerem. I tam kurwa śmieszny bombę kraftowali.
Czy wódz również dąży do zagłady Rzymian jak w 42 roku?
Ogólnie śmieszny film, ale w dzisiejszych czasach raczej by nie wyszedł, nie przeszedłby.
Nie, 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 nie dążę do takich rzeczy. A skąd w ogóle taki pomysł, że ja tak chcę? Ja szanuję każdą narodowość, każdy kraj jest...
Don't mess with the Zohan, no.
A w ogóle przypomniał mi się Hiszpan śmieszną historię mi opowiedział, bo on wczoraj miał imprezę jakąś firmową. Taka, mówi tam popijawa głównie, nie? Alkohol, pracownicy tam się integrują, zabawy jakieś zorganizowali. I grali w kalambury i trzeba było na przykład samymi słowami, załóżmy na P czy na jakąś inną literkę, opisać słowo, które masz do odgadnięcia, nie?
No.
I każdy wymyślał dwa słowa.
No.
Hiszpan zajebał tak, pierwsze słowo tam dał Holokaust, a drugie dał Czeworda.
No i co?
No i się oburzyła tam menadżerka i tak dalej, że o kurwa, no nie wolno, gdzie takie zabawy w firmie poważnej.
No, jestem w stanie się z tym...
Takie słowa.
No a ty co ty sądzisz w takim razie? Może tak zapytam.
No i mnie to rozbawiło, ale w sumie no...
Ale...
Kierownik wysłał ZT8, wszedł kociak do kopalni i tyle go widzieli.
Była tego warta, wspomnienia bolą, przyda się psychiatra i dobry kardiolog. Padały wielkie słowa, może niepotrzebnie, byłaś wyjątkowa, jak wszystkie poprzednie.
A oczami nie świecił?